Praca w biurze ma swoje ewidentne zalety i wady, jednak dzięki rozwojowi osobistemu znacznie zwiększa się efektywność pracy w tak szczególnym miejscu. Dowiedz się, jakie kursy związane z biurami oferuje aktualnie firma szkoleniowa Kar-Group. Zapisz się lub skieruj na nie swoich pracowników. Sekrety efektywnego biura. Na efektywność przedsiębiorstwa wpływa bardzo wiele czynników. Nawet najbardziej doświadczeni ludzie biznesu nie zawsze zdają sobie sprawę ze wszystkich uwarunkowań rzutujących na wyniki i dochody firm, których są liderami. Jeśli wielu pracowników organizacji na co dzień funkcjonuje w ramach biura, jest to miejsce szczególne, które wymaga uważnej analizy, nie tylko pod kątem zgodności z aktualnymi trendami aranżacyjnymi i meblowymi. Zanim przejdziemy do samej pracy w biurze, zastanówmy się nad specyfiką tego miejsca. Jak istotna jest ergonomia mebli oraz innych rozwiązań wpływających na poczucie satysfakcji, bezpieczeństwo, higienę czy przede wszystkim wydajność. Nie wszyscy pracodawcy zdają sobie sprawę, jak ważne jest wygodne krzesło albo układ stanowisk. Nie wspominając o prawidłowym oświetleniu, regularnie czyszczonej wentylacji, dostępie naturalnego światła, bogactwie roślinności. Na pracę biura ma także wpływ atmosfera w zespole, a także odpowiednie rozmieszczenie stanowisk. Niektórzy potrzebują spokojniejszego zakątka, miejsca do pracy w możliwie dużej izolacji od hałasów, rozmów, telefonów. Inni wprost przeciwnie, zaskakująco dobrze odnajdują się w szumie, w centrum wydarzeń, tam gdzie od pierwszej do ostatniej godziny danego dnia coś się dzieje. W dodatku, gdy dochodzi do kłótni, sporów, dyskusji, może to sparaliżować działanie całego pomieszczenia, a raczej jego użytkowników. Za wszelką cenę trzeba więc wypracować odpowiednie standardy i znaleźć sposób na efektywną pracę całego zespołu. Estetyczne, ale i ergonomiczne wnętrza, odpowiednio przygotowani pracownicy, jasno określony cel, do którego wszyscy dążą, to podstawy, których warto się trzymać. Przejdźmy zatem do przydatnych kursów w ofercie Kar-Group, które pozwalają wejść pracownikom biurowym na nowy poziom kompetencji, lepiej odnaleźć się w tym szczególnym miejscu, niezależnie od branży. Pracownik biurowy. Szkolenie jest skierowane do wszystkich pracowników administracji publicznej czy korporacji, którzy na co dzień funkcjonują w biurowej rzeczywistości. Kurs jest podzielony na trzy moduły obowiązkowej wiedzy. W pierwszym z nich zostały przedstawione podstawowe normy przestrzegane w przedsiębiorstwach, a także cechy, którymi definiuje się pracowników biurowych. W drugim z modułów znajduje się część dotycząca czynników wpływających na organizację pracy. Nie jest tajemnicą, że jest ich wiele, dlatego zdecydowanie warto zgłębić wiedzę na ten temat, by uniknąć błędów w codziennej, wymagającej przecież pracy.
Wreszcie trzeci moduł jest poświęcony elementom techniki pracy, a także komunikacji interpersonalnej. Jej opanowanie jest niezbędne, by odnaleźć się w zespole, być asertywnym, a także realizować założenia przedsiębiorstwa bez większych kłopotów międzyludzkich. Pracownik biurowy. Kursant może podnieść swoje umiejętności kursem doszkalającym, rozwojowym. Celem szkolenia jest podniesienie umiejętności kadry urzędniczej i pracy w biurze. Ze szkolenia mogą skorzystać osoby nie mające wykształcenia administracyjno-prawnego, a chcące zwiększyć swoje szanse na zatrudnienie w administracji. Zarządzanie biurem. Powyższy kurs jest skierowany do pracowników biurowych, a ten do specjalistów odpowiedzialnych za funkcjonowanie serca niejednej firmy. Szkolenie podzielono na cztery moduły. Pierwsze trzy odpowiadają materiałowi przygotowanemu dla pracowników biurowych, pojęcia norm w przedsiębiorstwach oraz cech pracownika biurowego, czynniki determinujące organizację pracy oraz elementy techniki pracy i komunikacji interpersonalnej. Prawdziwą różnicę widać jednak w specjalistycznym czwartym module przeznaczonym dla osób na kierowniczych stanowiskach. Mowa w nim o charakterystyce pasywów, aktywów, operacjach gospodarczych i prawie bilansowanym. W celu lepszego przygotowania do egzaminu, w tym przypadku również warto zainteresować się publikacjami Zygmunta Wieczorka i Eugeniusza Witka, wspomnianymi przy okazji kursu dla pracowników biurowych. Zarządzanie biurem. Kursant może podnieść swoje umiejętności kursem doszkalającym rozwojowym. Celem szkolenia jest podniesienie umiejętności kadry urzędniczej i pracy w zarządzaniu biurem. Ze szkolenia powinny skorzystać osoby nie mające wykształcenia administracyjnego, a chcące zwiększyć swoje szanse na zatrudnienie w administracji. Kurs komputerowy. Tyle mówimy o doskonaleniu umiejętności pracowników biurowych i ich zwierzchników, a może problem z efektywnością w Twojej firmie wynika po prostu z braku umiejętności komputerowych. Choć cyfryzacja tak bardzo wkradła się w nasze codzienne życie, nadal wielu pracowników, nawet tych bardzo kompetentnych i cenionych w swojej dziedzinie, ma problemy z podstawową obsługą komputera. Podział na trzy moduły ułatwia przyspieszoną edukację w zakresie budowy, obsługi, a nawet naprawy komputera. W pierwszej części kursanci są przygotowywani do montażu elementów, w tym płyty głównej czy dysku twardego, a także instalacji oprogramowania. W drugim module jest mowa o B H P stanowiska komputerowego, najpopularniejszych przeglądarkach internetowych, arkuszu kalkulacyjnym Microsoft Excel oraz edytorze tekstów Microsoft Word.
Oba wymienione programy są podstawowymi w pracy biurowej, a ich znajomość jest wymagana w zdecydowanej większości rekrutacji. Trzeci moduł ma charakter z jednej strony praktyczny, a z drugiej nowoczesny, ponieważ przedstawia zasady ochrony przed cyberatakami, problemy bezpieczeństwa systemów I T oraz sposoby na radzenie sobie z najbardziej typowymi awariami komputera. Kurs komputerowy. Kursant może podnieść swoje umiejętności kursem doszkalającym rozwojowym. Szkolenie dla wszystkich rozpoczynających pracę z komputerem. Udział w szkoleniu mogą wziąć osoby rozpoczynające karierę lub chcące poszerzyć swój stan wiedzy. Prosta droga do certyfikatu. Aplikując do pracy w biurze albo starając się o awans, warto użyć argumentu w postaci ukończonego kursu. Każdy z trzech wymienionych przybliża do pracy na pożądanym stanowisku biurowym, w korporacji czy administracji publicznej. W zróżnicowanej ofercie Kar-Group znajduje się znacznie więcej szkoleń, które wspierają rozwój osobisty, a także pozyskiwanie dotacji. Zaletą kursów online jest to, że można w nich uczestniczyć bez wychodzenia z domu albo na przykład w podróży. Wystarczy zapoznanie się z materiałami dydaktycznymi w preferowanym czasie. Po rejestracji na platformie szkoleniowej ma się sześćdziesiąt dni na przystąpienie do egzaminu, który również jest prowadzony przez internet. Wystarczy siedemdziesiąt procent poprawnych odpowiedzi, a ewentualne poprawki są darmowe. W zależności od pakietu otrzymuje się wybrany zestaw dokumentów i pamiątek poświadczających udział w kursie. Nie ma na nich adnotacji, że kurs odbył się przez internet. Ceny szkoleń online wahają się w przedziale kilkuset złotych. To naprawdę niewiele, biorąc pod uwagę potencjalne zyski, chociażby w kontekście efektywniejszej pracy biurowej czy rozwoju osobistego. Jeżeli interesuje Cię wiedza, doskonalenie i szkolenia, zapraszamy Cię na stronę firmy szkoleniowej Kar-Group, gdzie znajdziesz szereg darmowych i płatnych kursów, które wzbogacą Twoją wiedzę i pozwolą otrzymać certyfikat ukończenia kursu. Szczególnie zapraszamy na kursy biurowe, które znajdują się na stronie kursy myślnik edu kropka net kropka p l. Zapraszamy!